Takie klucze gęsi to tylko mogą zwiastować wiosnę o tej porze roku. W tym momencie sezon wędkarski uważam za otwarty. Ale przyjemności później. Najpierw idziemy łapać ryby. Mała korekta stanowiska, czyli pojechaliśmy na inne łowisko. Dojechał do mnie też Andrzej z swoją córką Kamilą. I w końcu się pokazały pierwsze ryby w tym roku. I na szczęście nawet można powiedzieć, że to jest mały leszczyk. Zaraz go podbiorę, tylko teraz jedną ręką muszę nagrywać. Tak się prezentuje ten pierwszy leszczyk w tym roku. A na dziś mam przygotowane konopie do podkarmienia, pineczkę, gnojeczki z własnej hodowli i zanętę, jak widzicie, czarna, czyli bardzo dużo czarnej ziemi. Już miałem jedno branie na gnojeczki, no ale jakoś nie udało się tej rybki złapać. Czekamy na dalsze efekty. Często stosuję taką zasadę, że jak jedną rybkę złapię, to zaraz rybką jedną kuleczkę podajemy. Jedna rybka, jedna kuleczka. Jak dobrze biorą, bo jak słabo biorą, to częściej. Brania są bardzo delikatne, nawet można powiedzieć, że ledwo widać te spławiki, jak się tylko przesuwają. Ale jest następna płoć. Już ich trochę w siatce mamy. Jeżeli ktoś zapyta, co zakładam na haczyk, to proszę, haczyk 18 i dwie pineczki bardzo małe. Andrzej coś taszczy, coś większego. W tym roku se kupił tyczkę i chłopak szaleje. Ale ma większe efekty dzisiaj. Oczywiście podbieraka nie mamy, bo to pierwszy wyjazd i nikt się nie spodziewał takich brań. No ale ma coś większego. Andrzeja. Patrzę na Andrzeja, spławik cały pod wodą był. No ale jeszcze poczekam. Zobaczmy, co on to ma. A takiego leszczyka fajnego dosyć. Teraz znajdujemy się na łęgu. Łowisko PZW Numer 604. Siedzimy na ostatnich dwóch wodach, na tak zwanej kracie. Byliśmy też zobaczyć na Polenowskiej, ale tylko tak wzrokowo. Na dwójce, my jesteśmy tu na ostatnich dwóch wodach. Jak widać, trochę tu ludzi siedzi. To jest pierwszy zbiornik chyba, który pozbył się lodu. To są takie małe stawki, nie za głęboko. Właścicielem wody lub dzierżawcą jest Zew Carbon. Oni się opiekują tym zbiornikiem. Na YouTubie jest też film, jak Carbon, czyli właściciel tej wody, zarybia tutaj leszczem. I prawdopodobnie ten leszcz, który tutaj zapał przed chwilą Andrzej i jego córka. O, uklejka się zapała. Ten leszcz, który Andrzej zapał i jego córka Kamila, to jest ten leszcz z zarybienia. Oczywiście jak się zapie rybę, zaraz trzeba ją zapisać. Uklejka ma numer 21. A że jest w siatce, mimo tego, że ją wypuszczamy, to mamy obowiązek, jak przyjdziemy nad wodę, ją zapisać. A zaś się chwalę jakimś spuszczonym leszczem. Bo to amator myśli, że kupi jakąś tyczkę i będzie kozaczył nad wodą. Chociaż parę płotek ma więcej niż ja, no ale to ostatni raz mu się udało. Złap jakąś rybę, pokaż widzom, jakim jesteś kaleką. <laughs>
Filmuj spławiczek, zaraz zobaczysz, jak
Teraz podkarm nam trochę. Jakąś tajną zanętę ma, nawet nie chcę powiedzieć jaką. Czai się tylko.
No właśnie chciałem przed chwilą pokazać do kamery, ale powiedziałeś, że mam podkarmić.
Ja mam spławik pod wodą, tylko akurat muszę tu czekać, aż jedzie mi do brzegu.
<laughs>
Już ryba na nim siedzi, tylko czekam, aż ten tu będzie miał branie, no i taka robota z nim jest.
No coś lubię.
Dobra, jeszcze niedoczekanie, idę do siebie, bo ryba bierze. Ja się tam bawię u Andrzeja, a tu spławik pod wodą. Widzicie, jak sobie płynie do brzegu. Może okoń, może coś, to nie wiadomo. Zaraz sprawdzimy, tylko żebym tego brania nie zepsuł. Już tak popłoszyłem, że... Ach, mała wzdręga. Ale zawsze coś, a ten zaś tam ryje. Tutaj mam teraz szczupaka na drugiej wędce. No. Pobrał mi no gnojeczki. Zaraz może uciąć żyłkę, więc tak go szybko nagram. Przy brzegu! Tak wygląda, bo czekam aż urwie, bo coś się tam zaczepił. Pierwszy drapieżnik, może malutki, bo malutki.
<laughs>
Ale pierwszy drapieżnik w tym roku.
Kolega pierwszy raz na rybkach. Czekaj, nie idź.
Chodź, puścimy.
Daj buzię. O, jak się ładnie uśmiecha, że początek sezonu. O.
Haczyka nie będę mu wyciągał, bo połknął. Wolałem uciąć, żeby go nie podrażnić.
Teraz rybka do wody wraca. To jest oczywiste, bo jest taka
Takie drapieżniki, jak się zdarzają na początku roku.
troszkę malutka, ale nawet.
Super, takie niespodzianki to super, nie?
O, jeszcze raz uśmiech do kamery na pożegnanie. O, jak ładnie się uśmiechnął.
Uciekaj, szczupak, uciekaj. A, żywiutki.
O, poszedł ładnie. Poszedł. Ładnie. No.
Na gnojeczkę, widziałeś go? Na dwie gnojeczki. No, szczupak poszedł do wody, a teraz przyszedłem do Andrzeja nagrać, bo coś mu tu zaczęły jakieś większe płocie brać, podobno. Coś tam ciągnie. O, fajne płotki mu podeszły. My bez podbieraka dzisiaj, bo nieprzygotowani, my się nie spodziewaliśmy w ogóle, że ryby zaczną brać. O, fajna, fajna płoteczka.
Ciachnięta tutaj od góry.
No, coś ją zaatakowało, ale ładna płoć.
Ale płotka ładna.
No, gratulacje. Mi się też przydarzyła taka duża płoć. Zaraz ją odebiorę, tylko ona jest bardzo chora. Widzę tutaj, że te ryby tutaj na jakąś chorobę chorują. Nie wiem dokładnie, co to jest. Jakby ktoś z widzów umiał określić, co to za choroba, to proszę napisać w komentarzu. Ale nie wygląda to za ciekawie, tu już się robi takie białe, jakby ryba umierała.
No nieładnie, nieładnie. Nie wiadomo, co z tą rybką się dzieje. A tak innych śladów na ciele nie ma. Tę rybkę nie będziemy dawać do siatki, chociaż mimo wszystko wypuszczam. Od razu ją uwolnię, żeby się już bardziej nie męczyła. A tuż obok, przy zachodzie słońca, jeszcze widać lód na wodzie. To jest taka mała woda na łęgu. Można łowić rybki. Tu jego córeczka do wzięcia.
Domin.
<laughs> Do wzięcia jest, jakby tam jakiś był chętny. Przyszły mistrz Polski w wędkarstwie spławikowym. Pokaż się, uśmiechnij pięknie. Już jesteś sprzedana. No, ładnie, jak na pierwszy wyjazd. To Andrzej pokazał dzisiaj klasę.
Pięknie.
Rzadko mu się to zdarza, bo rzadko, rzadko ze mną wygrywa. I to był pierwszy i ostatni raz. Zaraz wpadnie do wody i wyniku nie będzie.
Ja się czuję, jakby były zawody serio.
Weź ten.
Rybki się pokazują już w siatce. No kurczę, jak na tą wodę to super. Nawet takiego jednego większego leszczyka ma.
Mam większego.
O, ten jest ładny.
8 minut.
O, takie malutkie wiaderko, a tak dużo ryb. Kto by pomyślał? 3,08. Rybki trochę się nie mieszczą w tym mega wiaderku.
Dawaj, wypuszczamy bo to.
Wracają do tej samej wody. O, jeszcze traci po drodze. Do tej samej wody, w której były złapane. Pięknie, pięknie. Wynik fajny, no pełne wiadro, jakby ktoś powiedział. Szkoda, że takie małe. No, nie można powiedzieć. Parę rybek złapała.
O, ten jest ładny. Ładny.
Pokaż go jeszcze raz. O, Kamila, nie jednego wędkarza byś zawstydziła, co tu dzisiaj siedział. Na przykład mnie. <laughs>
Weź go ten. A ten wypychacz to mu z głowy wystaje.
Kilo 300, jak na tego kadeta juniora.
Ale pociachany ten rzeczywiście.
<laughs> No, pociachany strasznie.
No. A ja by tego nie
Dobra,
Idziemy do
zrobiła.
do wody, szybko.
Dominika. Ja wam powiem tak, nie? On się musi przyzwyczaić do tych wyników, bo
Tylko że jeszcze 4 ryby.
No krótko dzisiaj.
to naprawdę... Pomóż tam, Kamila. Trzymaj tą siatkę, żeby to nie pouciekało.
Celowo wybrałem takie małe wiadro do ważenia, żeby wyglądało, że go mam pół.
<laughs>
No bo masz tu.
Oj.
Mój rekord 0,97, czyli kilo minus tego szczupaka i tą płotkę chorą sobie wypuszczałem, to czyli 4 kilo razem.
Daj tu ten. Czy...
Muszę to nagrać, bo to jest pamiętna chwila, kiedy Dominik dostał w tyłek. <laughs> Rybki idą też do wody. Teraz już nie bierzemy rybek. To, co mieliśmy wziąć, to wzięliśmy na tarło.
Teraz wiadomo, że jak się przychodzi na stanowisko, trzeba za kimś sprzątać, bo tak wygląda wędkarska kultura. Nawalą puszek, jakiś innego badziestwa. Akurat ten woreczek jest mój, bo tu miałem konopie. Ale tą butelkę, co tam leży, to muszę za kogoś zbierać. Nie wiem, co to za świnia tu siedziała, chamska, bo inaczej tego nazwać nie idzie. Ale jak już tu przyjechał jeden taki gnój z drugim, to mógł za sobą posprzątać. Tyle mam na temat sprzątania nad wodą. No a my jak przyszliśmy nad wodę, to musimy zostawić brzeg czyściutki i za kogoś sprzątać śmieci. I tym właśnie akcentem kończymy dzisiejsze wędkowanie. Ja na kiełbaskę nie zasłużyłem jako przegrany. Od dziś jedzą tylko zwycięzcy.
Dlatego Dominik, zobaczycie, jak będzie pod koniec sezonu wyglądał. 30 kilo mniej.
<laughs> Też tak podejrzewam, bo z tyczką chyba nie mam szans.
Niestety, teraz musicie porównać te zawody dzisiejsze, otwarcie sezonu, można powiedzieć. Więc przyzwyczajcie się, że niestety, ale Dominik będzie... No, nawet z Kamilą dzisiaj przegrał. No, Co tu dużo gadać.
nawet z Kamilą będę przegrywał. Do zobaczenia do następnego razu. Następny filmik już za niedługo. Jak Wam się podobało, dajcie lajka lub suba, jak chcecie zobaczyć więcej filmów. Zapraszam ponownie.